Ty, tutaj można słonia wjebać. To ten krótki odcinek słonia. Co on mówił, że kurwa właśnie...
Można.
W dzisiejszym odcinku będziemy sobie jechać z kurwami.
Z PiS-em.
Dokładnie. To odnośnie PiSu, to wiadomo, musi być tvpis.
<laughs>
I mamy dla was takiego newsa, że w Rodzinnym Ekspresie jest taki program na TVP2.
Ciuciu!
Wyemitowano w nim krótki reportaż o Helu, gdzie redaktor miał świetne przemyślenia odnośnie torturowania kobiet.
To było na zasadzie, oni puścili kawałek reportażu o Helu i tam jako ciekawostkę wrzucili coś takiego, że no, jedną z najciekawszych rzeczy jest to, że kobiety nie mogły się wypowiadać publicznie pod groźbą kary, a kara wyglądała tak, że musiały chodzić po rynku z kamieniami uwieszonymi u szyi.
To może przytoczmy całe to. Nierząd obłożony był karą grzywny, a co szczególnie ciekawe, surowe kary groziły też kobietom za wszczęcie kłótni na forum publicznym. Winowajczynie musiały się liczyć z tym, że będą musiały odbyć spacer wokół rynku z przywiązanym do szyi kamieniem. Kto wie, czy podobnych zasad nie byłoby warto wprowadzić w życiu publicznym obecnie. Zastanawia się TVP.
Bo wiecie, kobieta to powinna znać swoje miejsce, kurwa.
W kuchni, kurwa.
W kuchni do chuja, a nie, kurwa, wychodzi na ulicę i protestuje, co?
No.
Do garów, kurwa!
Co one se kurwa wyobrażają?
Do garów spałować wszystkie tam, kurwa. Ja nie wiem, one mężów nie mają, chłopaków? Co to, kurwa?
Bolca nie mają.
Nie mają. I im odpierdala, kurwa.
Odpieprza już im.
Jakie prawa, kurwa? Kobiety nie powinny mieć żadnych praw.
Dokładnie. Jakie głosowanie?
Puh, kurwa, na kobiety. W jakim kraju my, kurwa, żyjemy?
Patologia.
Gdzie wychodzi jakiś prezenter telewizji publicznej polskiej w programie Rodzinny Ekspres, podkreślam,
W reportażu o Helu o torturowaniu kobiet.
i mówi,
I zastanawia się o tym, czy nie wprowadzić obecnie podobnych zasad. No zajebiste.
jakby no polecamy oglądać TVP, bardzo fajny kanał. Jeżeli chcecie się odmóżdżyć, polecamy.
Polecam.
2 na 10. Mango zjebie.
Dokładnie. Dobra, koniec. Ty, tutaj można słonia wjebać. To ten krótki odcinek słonia. Co on mówił, że kurwa właśnie...
Można.
Drogie dzieci, słuchajcie mnie uważnie. Jeżeli chcecie się naćpać, a nie macie pieniędzy, to po prostu włączcie sobie telewizję TVP. Mordo, mam taką pizdę, że ledwo siedzę, jest koniec.
Ej, mordo, mordo, mam taką pizdę po TVP, że mi się giry zrulowały w butach jak ślimaki, kurwa.
Słoń krytykuje Najmana za to, że Najman krytykuje kobiety, za to,
I jednocześnie porównuje ich do nazistów.
to znaczy ich znak, ten piorun, porównał do znaku SS. Tutaj bardzo fajnie skomentował.
Bardzo celnie i dosadnie skomentował tego dzbana.
<laughs> Najman, ty niedojebany kasztaniarzu. XDDDDD.
Co ci jest?
Zawsze wiedziałem, że ten typ to ciężki ulung.
Ale teraz skala została rozjebana.
<laughs> Także, ej, ale wyobrażam sobie, idzie taki przemarsz kobiet i w tle.
Pozdrawiamy słonie. W tle przemówienie Hitlera.
Gesetzt habe, dass ich anständig meine Zeit verwende.
Więc kobiety, zastanówcie się, bo uraziłyście pana Najmana.
Zastanówcie się, naprawdę. Tak, jakby nie chcemy powtórki z Holokaustu.
Dokładnie.
Przemyślcie naprawdę swoje zachowanie.
Zgadza się.
Niedługo wyjdziemy na ulicę tutaj i będziemy mieć przepaskę ze swastyką. Przesadzamy już trochę chyba, nie?
Właśnie. Jeszcze będą nas gazować.
No. Będzie więcej czadu. Także kobietki, no nieładnie z waszej strony, naprawdę.
Pozdrawiamy i protestujcie dalej. Dobra, teraz polecimy troszkę sobie z innej beczki. Może jak są jacyś gracze tutaj, to się ich właśnie trochę tak kurwa...
To wkurwimy graczy teraz!
<laughs> Bo jeżeli są jakieś osoby, które czekały na Cyberpunka 2077,
Znaczy to o tym wszyscy wiedzą już chyba, no, cała...
nikt nie wie! No, zamknij mordę.
Nikt! Wszyscy oglądają Mangozjebów, bo chcą wiedzieć o najnowszych rzeczach. Kurwa, przełożyli Cyberpunk.
Właśnie.
Skąd ty to wiesz? Od Mangozjebów.
Gra, która pierwotnie miała wyjść w kwietniu, idzie w chuj. To już trzecie przełożenie premiery tej gry.
Trzeba podkreślić, że gra już cię.
Jest w złocie. Oznacza to tyle, że gra już jest w złocie. No, finito. Finito, no właśnie. Kurwa.
Ale mamy sztosy dzisiaj.
Ej, ale mamy to, ale to będzie dobre, tylko trzeba to pociąć. Tak w chuj pociąć.
No. Czemu ty się przejmujesz? Wracamy!
Wracamy ponownie.
Sponsorem programu dzisiejszego jest Tebi.pl.
Nie pozdrawiamy.
O, ty
Wkurwiłem graczy, kobiety, jeszcze wkurwiłem Tebi.
Wszyscy cię dojadą.
Wszyscy mnie dojebią. Czemu przesunięto? Nie wiem. Ale zaraz przeczytam. Ale zaraz przeczytam. <laughs> To będzie tak.
Nie wiem.
Dobra, o jest. Przesunięcie daty premiery wynika ze złożoności finalnych procesów optymalizacji działania gry na 9 platformach obecnej i przyszłej generacji.
Chodzi generalnie o to, że nie ogarnęli sobie tego, przynajmniej tak to rozumiem, że nie ogarnęli sobie tego, że wychodzi już tyle platform, PS4, PS5, Xbox, mamy PC-ty,
Mamy tego wszystkiego dużo.
a oni nie ogarnęli, że trzeba zoptymalizować.
Oni, ale za to ogarnęli sobie premierę na 19 listopada.
Cała społeczność już pytała cedeków, czy...
Czy mogą być pewni odnośnie tego terminu?
Tak, daty premiery, dokładnie.
Odnośnie 19 listopada.
Tak, o! Mordo, byku!
No właśnie, no jednak.
Oraz 3.
Ale też co jest słabe,
Przejebane.
Chodzi mi o to, że grożą im. Właśnie zbulwersowani fani grożą już deweloperowi.
Też. Ej,
I
wyobraźcie sobie, zapierdalasz 12 godzin dziennie, żeby oddać na termin grę, a tu kurwa wylewa się jeszcze na ciebie fala hejtu.
Tu jeszcze cię jebią i cię chcą.
Kurwo! Dawaj grę!
Także no, pozdrawiamy.
Dawaj mięso.
Trzymajcie się tam, znowu idzie jebla dostać.
Straż Miejska w Poznaniu do...
No widzisz, zajebiście. Straż Miejska w Poznaniu.
<laughs> Trudne do wypowiedzenia. Straż Miejska.
Debil, kurwa. Straż Miejska w Poznaniu w jednym z hoteli znalazła pytona królewskiego.
Dlatego on lepiej Wąż rzeczny.
Tu du du tu du.
Ktoś zostawił swoje zwierzątko, swojego malutkiego pytona. Jakby niektórzy mają psy.
Malutki. No nie, no na zdjęciu ma tam, nie wiem, z metr myślę, z hakiem.
Tam...
Nie no, nie. No.
No, taki. Taka mała pupila.
Taki malutki. Taki członiaczek, taki malutki. Cała akcja poszła bardzo sprawnie. Koledzy, którzy pojechali na
Infermerencję.
te interwencje, byli wcześniej na specjalistycznym szkoleniu z wyłapywania małych, drobnych zwierząt. No ale to tutaj kolega miał chyba z 2 metry.
Ja też mam pytona, wiesz?
To co powiesz?
Zobacz co je. Wyobraź sobie, idziesz, nie wyobrażam sobie tego, kurwa, nie chuja, jakby, no.
Nie wyobraź.
To jest tak, kurwa, głupie.
No dawaj mnie tę sytuację.
Idziesz, kurwa, do hotelu, na smyczy z wężem. Pani recepcjonistka, o, pan widzę ze zwierzątkiem, nie ma problemu, tam jest pokój.
Jeszcze ta, która by go prowadziła, by miała na imię Ewa, kurwa, i przyszła z Adamem.
Beka z...